Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w niedzielę 17 marca 2024 roku. Dzisiaj bardzo ważne nagranie. Bardzo ważne nagranie, gdyż no, będzie ono dotyczyło naszej, no tak mówię, naszej wiary. Powiedziałem naszej, bo oczywiście mam to na myśli wszystkich tych, którzy wierzą w to, co jest napisane w Biblii. Ale szczerze mówiąc, muszę tutaj zrobić pewien podział niestety, bo no akurat nie tyle naszej wiary, bo ja właśnie w to nie wierzę, a są nadal ludzie, praktycznie większość ludzi, która w to wierzy. Wiem, zaczynacie się zastanawiać, co mam na myśli, że niby w co wy wierzycie. Kiedyś zrobiłem nagranie, właśnie nagranie, w którym pokazywałem pewne rzeczy, wyjaśniałem, gdzie oczywiście wiadomo ze strony jak najbardziej katolików, czy tam protestantów, już nie wspomnę oczywiście o tych wspólnotach żydowskich, wielki szum, o jaki wrzask w kurniku powstał, że ja takie nagranie zrobiłem i coś takiego śmiem głosić. No ale okej, muszę wam powiedzieć, że niestety wy wszyscy, którzy siedzicie w denominacjach, no niestety pewnej prawdy nigdy nie poznacie z bardzo prostego względu. Dlatego, że szczerze mówiąc, ja wiem, że wiele ludzi zna, na przykład na czym polega rygor w tak zwanej organizacji Świadków Jehowy. A mianowicie na tym, że członkom organizacji Świadków Jehowy tak naprawdę nie wolno czytać żadnych gazet, książek, nie wolno im czytać niczego, co by nie pochodziło z wydawnictwa z Brooklynu. Tak, tak, dokładnie. Świadkowie Jehowy, oni mają prawo czytać tylko i wyłącznie to, co drukuje organizacja, prawda, która tam ma swoją siedzibę w Brooklynie. Świadkowie Jehowy mają czytać tylko to, co produkują właśnie Co produkuje ta organizacja. Jakoby inne drukowane, powiedzmy, czasopisma, książki, no zawierały zwiedzenie, prawda? My wiemy już, że tak się trzyma właśnie w niewiedzy ludzi, że jest to pewna psychomanipulacja potrzebna do tego, by móc, wiadomo, w jakiś sposób kontrolować i mieć władzę nad ciemnymi wiernymi, prawda? I nie sądźcie, że tylko to jest w kościele, znaczy, że to jest tylko w organizacji Świadków Jehowy, bo ja wiem, że katolicy <laughs> mogą sobie czytać, co im się podoba i protestanci, ale tak samo protestanci, jak i <clears throat> katolicy, wy, którzy przychodzicie na tak zwane spotkania, nie sądźcie, że od takiego pastora czy od takiego księdza usłyszycie pewne rzeczy, a które no niestety są pewną prawdą, która nie jest głoszona w kręgach chrześcijańskich, no bo wiadomo, że pewne prawdy, które są niewygodne dla tych denominacji religijnych, no wiadomo, że nigdy nie będą głoszone. I zaraz przejdziemy do sedna sprawy, do czego się odnoszę. Najpierw puszczę Wam pewne nagranie. Oczywiście możecie sobie całe to nagranie przesłuchać. Ja tylko wybrałem pewien fragment, gdyż on potwierdza to, co ja już kilka lat temu mówiłem w pewnym z jednych moich nagrań, prawda? A gdzie byłem oczywiście, wiadomo, krytykowany, wyszydzany, no normalne, przez tych dezinformatorów YouTube'owych. A więc tak, przechodzimy tutaj do nagrania, które powstało, prawda? 4 dni temu. Kanał, widzicie, nazywa się w ten sposób, jak się nazywa, a nagranie właśnie ma tytuł To odkrycie zniszczy nasz świat. I tu od minuty 10:40, takie 3 minutki chciałbym Wam puścić, żeby coś Wam dać do posłuchania. Oczywiście jak to przesłuchacie, da Wam też do myślenia. Zobaczę, czy nie za głośno. No i okej, jedziemy z koksem.
Główny nurt nauki twierdzi, że nasze niebo jest bardzo uporządkowanym miejscem, które wygląda tak samo od milionów lat, ale Wielikowski znalazł starożytne dowody, które opowiadają zupełnie inną historię.
Dr Wielikowski twierdzi, że w pamięci człowieka Ziemia przeszła przez wielkie naturalne paroksyzmy. Swoją teorię oparł na starożytnych zapiskach człowieka z całego świata, na dowodach archeologicznych w postaci starożytnych kalendarzy, które stały się dziwnie przestarzałe, oraz na nowych i radykalnych interpretacjach informacji z astronomii, paleontologii, paleomagnetyzmu i ewolucji.
Wielikowski wykorzystał tak zwaną mitologię porównawczą do zbadania różnych legend, szukając wspólnych tematów, oprócz mitu o potopie, który jest wspólny dla wszystkich kultur, Wielikowski znalazł inne, wspólne legendy.
Tę samą historię można było znaleźć we wszystkich miejscach, ale inaczej opowiedzianą, więc nie była to kwestia zapożyczenia od jednego narodu przez inny. Taki był stan ludzkiej pamięci o katastrofach, które miały miejsce w czasach historycznych, ale o dziwo, pomimo tego, że były opisywane w tak wielu źródłach, jakby nieistniejących dla świata nauki.
W jego książce bogów, tych bogów, często opisywano jako ogromne ciała niebieskie, przewodzące mitycznemu Złotemu Wiekowi, w którym planeta Saturn była najważniejszym obiektem na niebie. Egipcjanie umieszczali swojego boga stwórcę Atuma na biegunie niebieskim, osi, wokół której obracało się niebo. Babilończycy twierdzili, że ich najwyższy bóg, Anu, rządził z tak zwanej gwiazdy biegunowej. Teraz jest to gwiazda polarna, która wskazuje północ, no ale nie zawsze tak było. Wtedy gwiazda biegunowa w zasadzie nie była gwiazdą. Gwiazdą biegunową był Saturn. Grecy i Rzymianie również identyfikowali planetę Saturn jako pierwotnego boga Słońca, który panował nad tak zwanym utraconym rajem. Archaiczna łacińska nazwa Saturna brzmiała Sol, Słońce. We wczesnej Grecji planeta Saturn, zwana Kroonus, nosiła również nazwę Helios, Słońce. Franz Boll był niemieckim historykiem specjalizującym się w historii nauki, a jego praca jest uważana za fundamentalną w astronomii. Stwierdził on, że Kronos i Helios byli kiedyś tym samym bogiem, w cudzysłowie. Saturn zajmuje ważne miejsce w wielu starożytnych tekstach. Historie astronomiczne z Grecji, Persji i Chin twierdzą, że to Saturn rządził światem. Złoty Wiek nazywany był czasem panowania Saturna. Pierwotna stolica Rzymu była znana jako Saturnia. Żydowski szabat był dniem Saturna. Popularny
O, ho, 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 co my tu słyszymy? Jeszcze raz, że co? Żydowski szabat był dniem kultu Saturna? A,
Saturn rządził światem. Złoty Wiek nazywany był czasem panowania Saturna. Pierwotna stolica Rzymu była znana jako Saturnia. Żydowski szabat był dniem Saturna. Popularne rzymskie festiwale honorowały Saturna jako ojca bogów. Wielikowski uznał to za dziwne. Jak taka odległa planeta jak Saturn mogła być powiązana z centralną osią nieba?
Całe nasze starożytne dziedzictwo, które przychodzi do nas w zakresie architektury, pisma itd., ma obsesję na punkcie czczenia tych gwiazd, tych przerażających planet. Cała ludzkość przez lata oddawała cześć gwiazdom, których dziś nie możemy nawet dostrzec na niebie. Dlaczego?
Prokrastynacja to naprawdę straszna rzecz. To odkładanie na później, to niekończenie tych zadań i ciągle.
O, ileż tej reklamy!
Quando tu ami il sole ma la tua pelle no? Red Care. Rilassati con i prezzi scontati dai nostri solari di alta qualità.
Oczywiście co kanał przez... Kurde blacha.
Red Care, i tuoi farmacisti online.
Ciao, sono Laura Iucci di UNHCR.
No, oczywiście musiało kurde nagranie wywalić. No nic, to my sobie to spokojnie dokończymy. Jeszcze tutaj raz. Gdzie to było? O.
Czczenia tych gwiazd, tych przerażających planet. Cała ludzkość przez lata oddawała cześć gwiazdom, których dziś nie możemy nawet dostrzec na niebie. Dlaczego?
Cóż, odpowiedź jest
Jeszcze raz, jeszcze raz, że to przesłuchamy jeszcze raz. Okej.
Ziemi.
Główny nurt nauki twierdzi, że nasze niebo jest bardzo uporządkowanym miejscem, które wygląda tak samo od milionów lat, ale Wielikowski znalazł starożytne dowody, które opowiadają zupełnie inną historię.
Dr Wielikowski twierdzi, że w pamięci człowieka Ziemia przeszła przez wielkie naturalne paroksyzmy. Swoją teorię oparł na starożytnych zapiskach człowieka z całego świata, na dowodach archeologicznych w postaci starożytnych kalendarzy, które stały się dziwnie przestarzałe, oraz na nowych i radykalnych interpretacjach informacji z astronomii, paleontologii, paleomagnetyzmu i ewolucji.
Wielikowski wykorzystał tak zwaną mitologię porównawczą do zbadania różnych legend, szukając wspólnych tematów. Oprócz mitu o potopie, który jest wspólny dla wszystkich kultur, Wielikowski znalazł inne wspólne legendy.
Tę samą historię można było znaleźć we wszystkich miejscach, ale
To odnosi się właśnie też do potopu. Są nowe odkrycia, gdzie tak naprawdę ludzie, którzy przetrwali właśnie potop, Który dotknął właśnie całą ziemię. No niestety Noe nie był jedynym, który przeżył potop. Dlatego w różnych kulturach właśnie można znaleźć odnośnie tego kataklizmu informacje. I to nie dlatego, że były, czy tam pochodziły właśnie od Noego, tylko dlatego, że na całej ziemi ludzie, którzy przetrwali potop, w jakiś sposób potem o tym opowiadali, co oczywiście dzisiaj nazywamy mitami, legendami, podaniami i tak dalej.
Który jest wspólny dla wszystkich kultur, Wielikowski znalazł inne, wspólne legendy.
Tę samą historię można było znaleźć we wszystkich miejscach, ale inaczej opowiedzianą, więc nie była to kwestia zapożyczenia od jednego narodu przez inny. Taki był stan ludzkiej pamięci o katastrofach, które miały miejsce w czasach historycznych, ale o dziwo, pomimo tego, że były opisywane w tak wielu źródłach, jakby nieistniejących dla świata nauki.
W jego książce bogów, tych bogów, często opisywano jako ogromne ciała niebieskie, przewodzące mitycznemu Złotemu Wiekowi, w którym planeta Saturn była najważniejszym obiektem na niebie. Egipcjanie umieszczali swojego boga stwórcę Atuma na biegunie niebieskim, osi, wokół której obracało się niebo. Babilończycy twierdzili, że ich najwyższy bóg, Anu, rządził z tak zwanej gwiazdy biegunowej. Teraz jest to gwiazda polarna, która wskazuje północ, no ale nie zawsze tak było. Wtedy gwiazda biegunowa w zasadzie nie była gwiazdą. Gwiazdą biegunową był Saturn. Grecy i Rzymianie również identyfikowali planetę Saturn jako pierwotnego boga Słońca, który panował nad tak zwanym utraconym rajem. Archaiczna łacińska nazwa Saturna brzmiała Sol, Słońce. We wczesnej Grecji planeta Saturn, zwana Kroonus, nosiła również nazwę Helios, Słońce. Franz Boll był niemieckim historykiem specjalizującym się w historii nauki, a jego praca jest uważana za fundamentalną w astronomii. Stwierdził on, że Kronos i Helios byli kiedyś tym samym bogiem, w cudzysłowie. Saturn zajmuje ważne miejsce w wielu starożytnych tekstach. Historie astronomiczne z Grecji, Persji i Chin twierdzą, że to Saturn rządził światem. Złoty Wiek nazywany był czasem panowania Saturna. Pierwotna stolica Rzymu była znana jako Saturnia. Żydowski szabat był dniem Saturna. Popularne rzymskie festiwale honorowały Saturna jako ojca bogów. Wielikowski uznał to za dziwne. Jak taka odległa planeta jak Saturn mogła być powiązana z centralną osią nieba?
Całe nasze starożytne dziedzictwo, które przychodzi do nas w zakresie architektury, pisma itd., Ma obsesję na punkcie czczenia tych gwiazd, tych przerażających planet. Cała ludzkość przez lata oddawała cześć gwiazdom, których dziś nie możemy nawet dostrzec na niebie. Dlaczego?
E se ti dicessi che si può guadagnare da casa sfruttando il turismo?
Kurde, no dlaczego?
Hai capito bene, il turismo. Come
Których dziś nie możemy nawet dostrzec na niebie. Dlaczego?
Cóż, odpowiedź jest stosunkowo prosta, ponieważ w czasach starożytnych Saturn znajdował się znacznie bliżej Ziemi i dominował na jej niebie. W tym czasie Ziemia i Saturn stanowiły układ podwójny, który wspólnie poruszał się wokół Słońca. Ponieważ obie planety były jakby zablokowane, Saturn nie wschodził ani nie zachodził. Był nieruchomy na niebie, tak jak mówili starożytni Egipcjanie. David Talbot kontynuował pracę Wielikowskiego. Studiował starożytne symbole z całego świata, które opisywały, jak kiedyś wyglądało niebo. I bardzo różniło się ono od nieba, które znamy teraz, sięgając do czasów prehistorycznych. Widzimy wtedy ten sam
Okej, no i teraz przejdę tutaj do wizji. W nagraniu też było poruszone nie tylko to, że <clears throat> szabat był dniem Saturna i był to kult Saturna, ale też było powiedziane, ten naukowiec, ten archeolog i tak dalej, ci ludzie nauki dostrzegli właśnie, że miało miejsce kult planet, które czcili, te planety, gwiazdy. To miało miejsce kiedyś, tak? I ja kiedyś zrobiłem nagranie, bo kiedy tak przypatrywałem się właśnie tutaj, jak protestanci i katolicy nawzajem się obrzucają o to, który z nich jest bałwochwal, znaczy, może inaczej, protestanci zarzucają katolikom, prawda, że oni uprawiają bałwochwalstwo, gdyż czczą niedzielę, prawda? I tam takie są zarzuty, że są czcicielami słońca, prawda? Więc ja zrobiłem nagranie i też krytykując protestantów, zadając im tak samo pytanie, że skoro wy wyzywacie, nie tylko protestanci, ale te wspólnoty żydowskie, prawda, tak samo, które nazywają katolików właśnie bałwochwalcami, bo czczą niedzielę, czyli czczą Dzień Słońca, to ja do nich się zwróciłem w moim nagraniu, że oni tak samo są bałwochwalcami, gdyż oni czczą sobotę, czyli Dzień Saturna. Tak, dokładnie. Zrobiłem nagranie, wykazując na informacjach, które można spokojnie do tych informacji dotrzeć przez internet, że Bo tytuł nagrania był, zrobiłem tytuł nagrania, zrobiłem oczywiście, że szabat jest dniem szatana. Dlatego, że kręgi satanistyczne oddają kult właśnie w sobotę. Dziwnym trafem jakoś właśnie różnego rodzaju sekty satanistyczne czczą Saturn i czczą go właśnie w dniu sobotnim. Ja w moim nagraniu wykazałem, że tak naprawdę to cały czas bierzemy udział w tym Matrixie w kulcie planet. To mówię szczegółowo o tym w nagraniu właśnie, bo szczególnie najlepiej to widać w języku włoskim. To mówię szczegółowo w nagraniu, ale teraz tak mogę nadmienić. Na przykład w języku włoskim ten kult planet bardzo pięknie się harmonizuje z tym, że na przykład lunedì, czyli poniedziałek, lunedì mamy od Luna, martedì mamy od Marsa, mercoledì mamy od Merkury, tak? Giovedì mamy od Giove, czyli od Jowisza. Powiedziałem, lunedì, martedì, mercoledì, giovedì. Venerdì mamy od Venere, czyli Wenus. Piątek mamy Wenus. I teraz uwaga, w języku włoskim akurat sobota i niedziela tego tak nie oddaje, ale za to pięknie to uzupełnia ten tydzień w języku angielskim, bo właśnie w języku angielskim sobota, czyli ten szabat, sabato we Włoszech, w języku angielskim jest właśnie Saturn Day, dzień Saturna, a niedziela jest Sunday, dzień Słońca. Więc jeśli ktoś zarzuca katolikom, że oni są bałwochwalcami, bo czczą słońce, to ci wszyscy, którzy czczą sobotę, czczą Saturna i też są bałwochwalcami. I ja o tym bardziej szczegółowo wszystko pięknie opracowałem to w pewnym nagraniu, wyjaśniłem, wykazałem i dlatego był taki wrzask w kurniku, że jak ja mogę szabat nazwać dniem szatana? Va bene, można nazwać dniem Saturna. Na to samo wychodzi, dlatego że Saturn, szatan, chyba od tego pochodzi, dlatego kręgi satanistyczne tak się nazywają, od tego, że oddają cześć Saturnowi. I teraz coś wam pokażę, bo oczywiście będę musiał wam podać link do tego nagrania, bo nagranie Jest blokowane. Nawet jeśli wpiszecie, zaraz wam pokażę, nawet jeśli się wpisze całą poprawną nazwę, znaczy cały poprawny tytuł nagrania, kropka w kropkę, co do joty, jak to się mówi, to i tak wyszukiwarka wam tego nagrania nie znajdzie. Ja też już o tym robiłem nagranie, pokazywałem. Czyli zobaczcie, jak jesteśmy kontrolowani, jak pewne informacje, no niestety są blokowane. Są blokowane, żeby po prostu pewne informacje się nie rozchodziły. I zobaczcie, jak system działa, że potrafi na przykład takie nagranie jak moje, gdzie mam tak mało subskrypcji, bo tam tylko 200 parę subskrypcji, potrafi blokować też niewygodne prawdy i nagrania. Zaraz wam pokażę. Przechodzimy, bo nagranie to... O, jest tutaj, widzicie, sobota dniem kultu szatana. Równie dobrze mogłem to zrobić ze znakiem zapytania. Szabat kultem dnia Saturna. A ten tytuł tak będzie właśnie miał. Szabat, kult Saturna. I tutaj, zobaczcie, coś wam pokażę. Sobota dniem kultu szatana. Ja, jeśli nawet wpiszę dokładnie, to mi tego wyszukiwarka nie znajdzie. Zobaczcie. Żeby nie było. Sobota dniem kultu szatana ze znakiem zapytania i z wykrzyknikiem. Zgadza się? Ok. Zobaczcie. Sobota dniem kultu szatana. Widzicie, już wam to pokazuję. Ok. I zobaczcie. Szukaj. I tego nagrania nie znajdziecie. Nie znajdziecie, bo wam nie pokażę, bo są po prostu celowo pewne informacje zakrywane. Widzicie, jak jesteśmy kontrolowani. I to już wielu ludzi zauważyło, że wyszukiwarka pewnych rzeczy nie znajduje, bo ma taki jakiś program, oprogramowanie i nie znajduje. O, dziwnym trafem tutaj się pojawiło. Strzał w kolano. Ale ostatnio mi tego nie pokazywało. Może dlatego, że szukałem wcześniej, dlatego może mi pokazuje. Ale możecie sprawdzić. Spróbujcie wpisać, bo mi w żaden sposób to nie odnajdywało. Szukałem, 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 nic, aż w końcu musiałem pójść do moich nagrań i zobaczyć, gdzie to nagranie było robione. Bo nagranie było robione, no, ponad 3 lata temu. Ponad 3 lata temu. To jest dużo. Ponad 3 lata temu. Nagranie jest wartościowe. Sprawdźcie sobie.
Sprawdźcie też, czy Wam w wyszukiwarce będzie odnajdywać. Wpiszcie dokładnie tak samo sobota dniem kultu szatana, znak zapytania i wykrzyknik, i przejdźcie z góry do dołu, czy Wam znajdzie to nagranie, bo ja ostatnio robiłem na ten temat nagrania, że mi nie znajdowywało. Teraz może tylko dlatego w moim telefonie pokazuję, bo jest w pamięci, ale są nagrania blokowane. Więc tak, żeby już nie przedłużać, dlatego Wam mówię, ktoś, kto szuka prawdy, tak jak ja, no niestety, musi sobie zdać z tego sprawę, tak jak ja sobie z tego zdałem sprawę, że chodząc tylko na zebrania, czy to protestanckie, czy chodząc tylko na mszę do kościoła, my będziemy cały czas tylko informowani o tym, co jest wygodne dla danej denominacji. To jest tak samo jak z polityką, wiemy już, nie? Jak wyglądają wiadomości w dzienniku telewizyjnym. Są to wiadomości manipulowane i przekazywane w takiej formie, jak Matrix chce, żeby były przekazane i chce, żebyśmy je odbierali. Tak samo jest w religiach. Dokładnie to samo. Jeśli chcemy poznać pewne prawdy, to musimy szukać poza tymi źródłami religijnymi, w innych źródłach. Więc fajnie, że to nagranie dzisiaj zobaczyłem, bo pokazuje to, że ja nagranie, które zrobiłem ponad 3 lata temu, no po prostu <laughs> z dupy się nie wzięło. Ma swoje potwierdzenie. Jak to się mówi, a fasia vostra <laughs> wam pokażę tym wszystkim, którzy kurde, jak to się mówi, chcieli zdyskredytować to moje nagranie, w którym właśnie mówiłem, że szabat, bo ja właśnie w tym nagraniu też mówiłem, że szabat w Biblii nigdzie nie, przede wszystkim tak jak nam się to wmawia, że szabat oznacza sobotę. Nieprawda, szabat nie oznacza soboty, bo nigdzie w Biblii szabat nie oznacza jakiegokolwiek dnia tygodnia. Natomiast szabat właśnie no, oznaczał planetę Saturn, a nie jakiś dzień tygodnia. No dobra, ale o tym mówię głębiej i szerzej w nagraniu, więc ja link mimo wszystko dam do nagrania, żeby po prostu jakby ktoś przez wyszukiwarkę nie mógł znaleźć, to dzięki temu linkowi od razu będzie miał to nagranie. Przejrzyjcie całe to nagranie, bo naprawdę puzzle się układają. Dzięki dzisiejszemu dostępu do informacji Te właśnie religijne struktury zaczynają pękać już naprawdę i uginać się mocno i wiele z nich się burzy. Pierwszą taką właśnie strukturą religijną, która już podstawy jej kruszeją, już się mocno chwieje i tylko padać jak gruchnie, <laughs> to jest właśnie Kościół rzymskokatolicki. To jest tylko już kwestia małego czasu. Dobra, to tyle w tym dzisiejszym nagraniu.